Witam serdecznie na moim kanale i zapraszam dzisiaj Państwa na film, w którym pokażemy, czy warto rozgrzewać auto na postoju, czy może jednak lepiej odpalić samochód na trzydzieści sekund i od razu ruszyć w trasę. No więc temperatura dzisiaj może nie sprzyja takim testom, bo mamy w tej chwili zero plus jeden, tak sobie skacze, ale odpalam sobie rejestrator obrazu w telefonie. W gnieździe O B D mam podłączony skaner, aplikacja fap. Nagrywamy sobie ekran, wrzucam Wam teraz ten widok i mamy tak: temperatura płynu chłodniczego minus jeden, temperatura oleju minus trzy, temperatura paliwa minus dwa stopnie Celsjusza. Odpalam samochód, przejedziemy się może pięć minut, zobaczymy, do jakich, y, temperatur podniesie nam się, y, temperatura oleju i płynu chłodniczego, a jutro, jeśli będzie podobna temperatura powietrza, y, odpalę sobie samochód na pięć minut i będzie stał na postoju, zobaczymy i porównamy sobie te, te temperatury. Jak szybko rozgrzewa nam się samochód podczas delikatnej jazdy, a jak szybko rozgrzewa się stojąc na biegu jałowym. Dobra, włączymy sobie teraz stoper i odpalamy samochód i jedziemy. No, stoper, stoper, start. Grzeję świecę. Poczekamy sobie trzydzieści sekund i ruszamy. No, płyn chłodniczy już z minus jeden na podniósł nam się na ten. Wywaliło mi błąd, ale bo mam tak, bo mam spaloną świecę żarową, ale tym się nie sugerujcie, trochę nam się ekran ściemnił. Skasujemy go. Mogłem go sobie skasować wcześniej. Muszę teraz zgasić samochód.
I go odpalić ponownie. No i błędu nie ma. Ruszamy. Zobaczcie. Upłynęła, upłynęła prawie minuta, temperatura. No nie, no z tym błędem to jakaś masakra jest. Zimno jest, grzeje świecę i będzie zawsze ten błąd. Ale widzicie chyba temperatury. Mam nadzieję. Dobrze. Olej cztery stopnie, woda dziewięć. No nic, jedziemy. Delikatnie, nie pałujemy. Widzicie z jak obroty silnika, jakie mam. piętnaście stopni płyn chłodniczy, dziesięć stopni olej. Trzy minutki za nami, dwadzieścia pięć stopni woda, olej dwadzieścia jeden.
Lepiej by taki test było zrobić, wiadomo, jakby było minus pięć, no ale minus pięć, minus dziesięć, piętnaście, no ale niestety ociepliło się. A w ciągu tygodnia, gdy były mrozy, nie mogę zrobić takiego filmu, ponieważ do pracy się jeździ. Nie ma na to czasu. Dobra, już minęło pięć minut. Ale to wydłużymy sobie ten test. Tutaj zaraz będzie C P N, zrobimy nawrotkę na C P N-ie. Wrócę do domu i zobaczymy, jakie będą temperaturki. Najwyżej jutro sobie troszkę dłużej będzie pyrkał samochód na biegu jałowym. A tak w ogóle to po pięciu minutach mamy czterdzieści pięć wodę i czterdzieści olej. Ale wskazówki w liczniku nawet nie drgnęły. Dobra, robimy nawrotkę. Może wam to trochę przyspieszę, co tak będziecie się nudzić. Nudzić i patrzeć w temperatury. Termometr pokazuje zero.
Rano padał, prószył śnieg, w tej chwili to chyba kropi już deszczyk. Tak, możecie powiedzieć, że przymulam, ale jadę z górki, więc szósteczka, tysiąc czterysta obrotów. Jakby było pod górkę, to bym jechał piątką. I cyk, piąteczka. No, ruszyła nam się wskazówka od wody. A woda ma pięćdziesiąt siedem stopni. Olej pięćdziesiąt pięć, jeśli dobrze widzę, bo przez ten błąd się to wygasiło. Tak, pięćdziesiąt pięć. Minęło osiem minut. No, w dziesięciu się zmieścimy. Jezu, otwórz, bo się na drodze bziaka zrobiła. Bziaka i trochę ślisko pod tą bziaką. Dobra, wróciliśmy na miejsce. I co my tutaj mamy? dziesięć minut i pięć sekund. Czas stop. Temperatura płynu chłodniczego sześćdziesiąt stopni. Temperatura oleju również sześćdziesiąt stopni. dziesięć minutek testu. Zobaczymy, co będzie jutro albo pojutrze, zależy jakie będą temperatury, bo chciałbym, żeby to było w miarę sprawiedliwie. Hmm, jak najsprawiedliwiej.
dziesięć minut pyrkolenia na postoju, zobaczymy, jakie temperatury osiągną płyny w samochodzie. Teraz to kończę, widzimy się w drugiej części. No i przyszła pora na drugą część testu. Drugą część testu, czyli rozgrzewanie samochodu na postoju. Akurat będziemy go musieli odśnieżać podczas tego rozgrzewania. Termometr za oknem pokazuje mi plus jeden. Zobaczymy, co pokaże termometr w samochodzie. Musimy sobie przyszykować nasz interfejs. Wpinamy go sobie tutaj. Tak świeci się już. Zapłon. zero stopni. Czyli tutaj mamy temperaturę dokładnie taką samą jak podczas pierwszej części. Ja sobie teraz połączę mm, telefon z aplikacją fap. Na chwilkę odłożę telefon. Mhm. Dobra. Aplikacja fap już sparowana z samochodem. Kurczę, wygasiłem sobie. No i mamy na dzień dzisiejszy mamy, mm, pokażę Wam na razie tak. Minus jeden płyn, minus dwa olej, temperatura powietrza zero stopni. Mm, odpalimy sobie rejestrowanie teraz ekranu. Mm, rejestr ekranu. Zacznij nagrywać. trzy, dwa, jeden. I już sobie nagrywa. Odpalamy samochód i czekamy dziesięć minut. Godzina ósma dwadzieścia. O ósmej trzydzieści koniec testu. Grzanie świec.
No więc co? Nie będziemy tak tu siedzieć i czekać. Trzeba wziąć jakąś szczotkę i trochę odśnieżyć. Jak odśnieżę, to do garażu. Śnieg sobie pada, więc szkoda robić za dwie godziny to samo. Chyba że przestanie padać. Odśnieżę auto, to później się trzeba brać za łopatę i odśnieżać podwórko. Ale ja tam lubię. Lubię jak sypie i lubię odśnieżać. No, dopadało dość grubo przez noc.
No śnieg z przedniej szyby zaczyna zjeżdżać. Delikatnie. Więc coś tam się już może nagrzało. No i co? Auto powiedzmy odśnieżone. Ile tam minęło? cztery minuty. W teorii wsiadać i jechać. Czy czekać, aż się całkiem rozgrzeje? Bo niektórzy to podobno nawet latem rozgrzewają. Bo ciśnienia oleju nie ma. Ostatnio na Facebooku dyskutowałem z jakimś kolegą. Mechanik mu powiedział. Latem po nocnym rozruchu pięć minut. I tak robi, nieświadomy. Bez sensu. Albo samoloty to rozgrzewają. Silniki. No ale nie do końca. Trzy minuty wystarczy, żeby hydraulika, olej hydrauliczny złapał zero stopni. I już można lecieć. Dobra, pięć minut minęło. Posiedzimy w aucie. Po pięciu minutach woda dwadzieścia cztery, olej dziewiętnaście. Jeszcze pięć minutek i kończymy nasz test. Auto z rurki zaczyna sobie już sapać, puszczać dyma. No, chyba mam brudny coś tu, bo ostrości nie ma. Albo coś skopałem. Nie chciało mi się kamery wyciągać, więc wziąłem stary telefon. I z tego co widzę, to fajne stroboskopy z przodu mam.
Bo tu już dmucha na tyle ciepłym na szybę, że śnieg się zaczyna roztapiać. Także wystarczy machnąć wycieraczką i to wszystko już zejdzie. No i w tym momencie telefon uznał, że się rozładuje. Gdy zaczynałem nagrywać, było sześćdziesiąt procent, a i tu nagle dupa pyk. zero procent, telefon się wyłączył. Na szczęście zdecydowana większość zapisu się zachowała. No to może przejdziemy teraz już do podsumowania testu. Wrzucam tabelę z wynikami. Co można w niej zauważyć? Ano to, że pięć minut jazdy równa się dziesięciu minutom rozgrzewania na postoju. Temperatury są praktycznie takie same. pięć minut jazdy silnik nagrzał się tak samo jak dziesięć minut pyrkania na wolnych obrotach. Czy warto rozgrzewać silnik na postoju? Czy może lepiej od razu ruszyć? No w przypadku, gdy mamy zaśnieżone auto, to można je sobie odpalić, odśnieżyć, ale nie ma sensu dłużej czekać. Po prostu gdy skończymy odśnieżanie, wsiadamy i jedziemy. Oczywiście tutaj dochodzi jeszcze kwestia prawna, bo nie możemy mieć dłużej auta odpalonego niż jedna minuta tam na parkingach przed blokiem czy na jakimś innym parkingu. Grozi nam za to mandat, więc no, odśnieżamy z odpalonym silnikiem na własne ryzyko. Jeśli mamy garaż, takie rozgrzewanie nie ma najmniejszego sensu. Po prostu odpalamy, czekamy minutkę, aby olej dotarł na, we wszystkie punkty silnika. Oczywiście minutka to i tak jest długo, ponieważ olej znajduje się tam dużo szybciej. No ale tą minutkę można poczekać. Wsiadamy, delikatnie ruszamy, bez pałowania. Silnik nam się rozgrzeje dużo szybciej niż mielibyśmy to robić na postoju. Tutaj do końca testu została jeszcze minuta. W tej chwili temperatura płynu chłodniczego trzydzieści sześć stopni, temperatura oleju trzydzieści dwa stopnie. Ogólnie największy wzrost temperatury, czy to podczas jazdy, czy postoju, mamy po pierwszych pięciu minutach. Później już te temperatury rosną troszeczkę wolniej. Co mnie tutaj jeszcze w tych wynikach troszeczkę zaskoczyło, to to, że olej podczas jazdy nagrzewa się praktycznie tak samo jak płyn chłodniczy. Po pięciu minutach trzydzieści sześć płyn, trzydzieści dwa olej. Po dziesięciu minutach temperatura płynu, jak i oleju wynosiła mm, już równe sześćdziesiąt stopni w obu przypadkach. Natomiast na postoju po pięciu minutach mamy tutaj już różnicę sześciu stopni, a po dziesięciu minutach mamy różnicę yy, również yy, sześciu stopni. Dobrze liczę? trzydzieści, nie, tutaj mamy już różnicę czterech stopni. Także podczas jazdy olej rozgrzewa się mniej więcej tak samo jak płyn chłodniczy. W przypadku mojego samochodu oczywiście na postoju olej rozgrzewa się wolniej. Musicie Państwo teraz sami wyciągnąć sobie wnioski z tego testu. Szkoda, że nie udało się tego testu zrobić przy minus dziesięciu. Wyniki na pewno byłyby bardziej ciekawe. Który, który proces rozgrzewania jest zdrowszy dla silnika? Myślę, że nie ma co tutaj popadać w paranoję i jazda zaraz po odpaleniu, czy to rozgrzewanie na postoju nie wpł-, nie skróci jakoś znacząco żywotności naszego silnika. No, należy jedynie o tym pamiętać, że, że dopóki silnik nie złapie tej optymalnej temperatury, musimy po prostu delikatnie go traktować, a nie od razu but w podłogę. Jeśli faktycznie ma to jakieś znaczenie, no to wydaje mi się, że po prostu odpalamy, czekamy minutkę i ruszamy po prostu delikatnie, żeby ten silnik jak najszybciej złapał tą optymalną temperaturę. Teraz tutaj widzicie, że jadę z prędkością dwa kilometry na godzinę, po prostu test już dobiegł końca. Postanowiłem wjechać samochodem do, do garażu. Także dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. I do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym filmie. Oczywiście, jeśli będziemy mieć jeszcze takie spore mrozy, to w-, zrobię jeszcze raz ten test, tylko w wersji skróconej. Nie będę Was już męczył pół godziny. Ja sobie to zrobię. Tym razem, o, zrobimy tak, że tym razem rozgrzejemy może samochód do optymalnej temperatury. Wy zobaczycie oczywiście to wtedy w mega przyspieszeniu i podam Wam wyniki. Także jeszcze raz trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam. Cześć.